Megalodon i Studio Plotagon przedstawiają film.
Impostorzy kontra Plotagonowicze. Megalodon jest sprawa.
Tak, Mikołaj, co się stało?
Ktoś włamał się na nasz serwer.
Tylko nie to.
Zadzwonię do Trybka.
Okej.
Trybek, musisz nam pomóc. To pilne.
Sorry, ale nie mogę. Jestem na Ibizie.
Szkoda.
Moja siostra Lisa może pomóc.
Okej. Hej Lisa, tu ja Mikołaj. Jesteś potrzebna.
Okej.
Tymczasem u Trybka.
Piękna jesteś, Julia.
Dzięki, Trybek, za miłe słowa.
Tymczasem Lisa dociera do Mikołaja i Megalodona.
No hej Mikołaj, miło mi ciebie poznać.
Mi ciebie też, Lisa.
Podobno jest sprawa.
Tak, ktoś nam się na serwer włamał.
O nie.
Przenosimy się do Gingera Poliaka, który przeprowadza wywiad.
Co spowodowało, że jesteś teraz sławna, mimo iż masz 17 lat?
Różne sukcesy w kategoriach juniorskich.
Okej, ktoś dzwoni. Halo?
No hej Ginger, ktoś nam się włamał na serwer.
O nie, już tam jadę.
Tymczasem przybywa Ginger. Hej.
Siema.
Zadzwonię jeszcze do filmowca.
Okej.
Tymczasem u filmowca. Mikołaj dzwoni. Tak, Mikołaj.
Jesteś potrzebny. Ktoś nam się na serwer włamał.
O nie, już tam jadę. Jestem.
To dobrze.
Lisa, wszystko w porządku.
Nie.
Zara wezwę pomoc.
Nie.
Na pewno, blada jesteś.
Nie.
Okej.
Co to ma być?
Sluz w imieniu Matoshimikaki Wicha.
O kurde.
Rzuć się na kogoś swojego rozmiaru. Co się ze mną dzieje? Ratunku.
I co z nią?
Wykryliśmy u nią śmiertelną chorobę. Niestety jest nieuleczalna.
Boże, co ja teraz Trybkowi powiem? Że straci siostrę.
Niestety.
Wiem, że lekarze nie mogli nic zrobić, ale nie płacz.
Ale to moja siostra była.
Wiem, jutro pogrzeb.